Co się działo? Stoję se w Biedronce i przede mną stoi jakaś baba bez koszyka. Myślisz, że będzie wymieniać pieniądze, ale nie, jej kolej. Słyszysz?
Dzień dobry. Ja po maskotki. Nie ma. No i ja właśnie do pani. Pytam się, gdzie one są. Ale akcja się już skończyła. No ale ja chcę wymienić swoje naklejki. Nic na nie poradzę. Było trzeba wcześniej wymienić. Ale to nie moja wina, tylko wasza. Nie rozumiem. Nie rozumiem? A kto ciągle powtarzał? Zapiszę naklejki na karcie. Zapiszę i co? Jak chcę je wymienić, to nie można. Proszę pani, ale akcja się już skończyła. I już ich nie będzie. A to nie może pani skoczyć na zaplecze i uszyć mi jednego? To może całą kolekcję? Nie, wystarczy. Koszyk, sushi, paragon. A, i mój Brian chciał ogórki.
I tak przez jakieś 20 minut. Kończyło się na tym, że baba poszła do innej Biedronki. Brak profitu.